Teraz już raczej wyszliśmy dobrze.
Moment, zaraz kończymy.
No, wygląda jak guślarz, ale to nie jest ten guślarz.
A potem przypłynął olbrzymi morski wąż i odgryzł mi ramię. Bogowie przemówili. Czas dokonać ofiary.
Na mój rozum chodziło o to, żebyś pokonał węża, Jarlu.
Nie, jestem pewien, że chcą ofiary. Już czas.
Poczekajmy na bardziej oczywisty znak. Chodź do następnego snu.
Nie potrzebuję więcej znaków.
A Geralt nadal na boso.
Szukam Cerys, podobno się tu zatrzymała.
Córki an Craite. Tak, była tu.
A gdzie ją znajdę?
Co?
Cerys. Gdzie jest Cerys?
Nie wiem. Nie wiem. Dosyć pytań.
Powiedziałem coś nie tak?
Musisz wybaczyć mojemu Jarlowi. Ostatnio nie czuję się najlepiej.
Jest na coś chory? Hmm. Na uczcie u Kracha wydawało mi się, że coś mu jest, ale...
Wybacz, muszę do niego iść.
A Cerys? Szukam Cerys!
Yy, nie wiem, popytaj ludzi.
Świetnie.
A pamiętacie, jak w Zatoce Sowę złapał nas sztorm?
Haha, pamiętam jak dziś. Powgun wypadł za burtę i o mało się nie
No dobrze, czyli mamy zadanie zaktualizowane, musimy popytać ludzi.
Wiedźmin, tak?
A, to się dowiedzieliśmy.
Zawsze się zastanawiałem, co wy Wiedźmini będziecie robić, jak braknie bazyliszków, leszych i...
Staruszki też niczego się nie dowiemy. Od dzieci?
Ale masz lipia.
No, od ciebie też się niczego nie dowiemy.
Szacunek, Wiedźminie.
Dobra. Mamy tutaj...
Co ci trzeba, podróżniku?
Ostrzyżesz mnie? Włosy mi już wchodzą w oczy.
Kurde, Geralt, ty pierwszy raz się obcinasz. Yy, dobra, chcemy z-, przystrzyc brodę. Yy, broda zgolona. Całkowicie. Kurde, Geralt, fryzurę też zmienimy.